Dzień dobry kochani, witam Was w majowy, chłodny poranek. Dzisiaj jest 7 maja i zapraszam do mojego ogrodu. Zobaczymy, jakie postępy zrobiła przyroda. I jest dosyć chłodno, <laughs> bo na szczęście pogoda się zmieniła i ochłodziła. Pokażę Wam tutaj na samym początku, na tej grządce, którą mamy przed ogrodem, jakie kwiaty wyrosły. Otworzyły się pierwsze łubiny, otworzyły się również irysy. Tutaj mamy różę, którą musimy przyciąć jeszcze. Tutaj pięknie kwitną orliki i mamy je w trzech kolorach. Ten jest różowy, ten jest taki lekko jakby biały, można powiedzieć, taki kremowy, z taką fioletową sukieneczką wokół. Tutaj wkopałam jukę jakieś 3 tygodnie temu, w nadziei, że może się przyjmie. A drugą, czekajcie, drugą zasadziłam o dokładnie tam. Więc mam nadzieję, że jednak to jest dobre dla niej miejsce, bo w tej chwili jest jakby tak ukrojona, osłonięta innymi roślinami, no ale może się przyjmie. Widzicie, że pięknie zakwitła ta roślina okrywkowa. I nie mam pojęcia, jak ona się nazywa, ale wygląda to wspaniale, to tworzy taki kobierzec, taki dywan. Naprawdę jest to urocze bardzo. Tutaj wsadziłam irysy, które wykopaliśmy w innej części ogrodu i jeszcze nie wiem, czy się przyjmą, być może potrzebują jakiś czas, ale stwierdziłam, że to miejsce trzeba wykorzystać, żeby chwasty po prostu nie rosły <laughs> i może się przyjmą. To są tak zwane tłuste kurki, ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Też mamy kilka ich w ogrodzie. Jak widzicie, wszystko pięknie zarosło. Tam widać fiołki, które w tym roku pięknie się rozrosły w końcu. To jest margaretka i jeszcze ma zamknięty kwiatek, bo jest w cieniu, a jest około 3-4 stopni. Ta natomiast już się otworzyła. Przepiękna. I kolejny łubin. Powiem Wam, że ja wolę taki bałagan w ogrodzie. Ja wolałabym pozwolić przyrodzie Zwłaszcza roślinom na wiosnę, żeby wyszły, żeby pokazały, gdzie są. Ja nie lubię tak porządkować, mi się to nie podoba. Mi się wydaje, że to jest niezgodne z takim życiem ogrodu, z takim życiem natury, żeby się wtrącać za mocno i przesadzać i przy tego, żeby, wiecie, żeby ten ogród był taki uporządkowany i żeby tak wszystko stało tam, gdzie będziemy chcieli. Ja tego bardzo nie lubię. Tu jest taki drobny irysek. Więc na przykład mnie cieszy ten bałagan w ogrodzie. Irysek. Tu są ponoć jakieś marcinki czy jakieś inne rośliny. One się tutaj bardzo źle czują, bo tu jest sucho. To jest cały czas sucho, 40 stopni przez pół roku, więc im jest tutaj źle. I zakwitły, słuchajcie, o, zakwitły takie roślinki. Też są bardzo ładne. Takie skalniaczki. Dobra. Tutaj też pięknie, zobaczcie, wypełniła się grządka kwiatami. Tu jest mięta i chabry pomiędzy wychodzą i orlik. I tu jest piwonia. Wszystko ładnie się tak skomponowało i paprotka. Ja to bardzo, bardzo lubię. Rozrosła się też nasza róża i już ma pierwsze pączki. Wchodzimy do ogrodu. Zaraz na początku wita nas haber, którego nie pozwoliłam wyrwać. Tu zrobiliśmy porządek, powycinałam parę rzeczy. Jedna roślina była już niestety bardzo wysuszona i wsadziłam tutaj naparstnicę, którą wykopałam z ogrodu. I to jest lewkonia, nie wiem czy widać, lewkonię też znalazłam. I wsadziłam ją tutaj i bardzo ładnie się to zakomponowało. Mój mąż dzielnie podlewa wszystko pięknie. Zobaczcie. Dlatego ja nie wyrywam tego. Dla mnie nie musi być chodnik czysty. Ja uwielbiam, jak kwiaty rosną pomiędzy płytami chodnika. To nawet mamy, zobaczcie, między tą niezapominajką i orlikiem jest łubin. <laughs> Czy wyrośnie, czy nie. To jest ta roślina właśnie, którą mamy też w kubłach. O, tutaj też się wysiała. No i tutaj jest ta okrywkowa, tam z początku ogrodu. Dobrze. Tu jest ta część ogródka, <clears throat> przepraszam, nad którą pracowałam tak mocno. Zasadziłam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć naparstnic, <clears throat> przepraszam. I kiedy pieliłam, zostawiłam łubiny. Zobaczcie, jak jest dużo łubinów. Bardzo chcę, żeby tutaj też przeszły niezapominajki, żeby bratki bardziej się rozrosły. Zobaczcie. Czasem naprawdę warto naturę zostawić w spokoju i nie ingerować w nią. Tu u góry są irysy, które przekopaliśmy też z innej części ogródka w ubiegłym roku i na szczęście się Przyjęły i zobaczcie, jak pięknie kwitną. I tutaj chabry, które już przekwitają. Wszystko jakby tak naturalnie samo się przyjęło. Tutaj ma być taka grządka do chodzenia, ale zostawiłam, kazałam zostawić. Powiedziałam mojemu mężowi, pozwólmy, niech te kwiaty zakwitną, niech mają nasiona i dopiero później, ewentualnie w przyszłym roku albo na jesieni można to wszystko wyrwać i zrobić przejście. Orliki, zobaczcie, jakie piękne. Tam też jest naparstnica, jedna, druga, więc to jest trzecia, czwarta, to jest wszystko do przesadzenia w przyszłym roku. Te trawy, które nam tak tutaj ktoś poleca, w ogóle nie chcą rosnąć. Uważam, to jest złe miejsce. I też piwonia, wszystko ładnie, ładnie zarosło. O to chodzi, żeby natura sobie sama znalazła drogę. Tutaj przesadziłam dwa łubiny, ale była susza, ale mimo to przyjęły się. Jest ten i ten, o, w tym kierunku. Tutaj mnóstwo, zobaczcie, niezapominajek już wyszły, też niezapominajki. Ta naparstnica tutaj była. Tam z tyłu też jedną wsadziłam, więc to wszystko pięknie się rozrośnie i w przyszłym roku będzie wspaniała rabatka. Nie potrzeba tutaj niczego sztucznie zasadzać. Dobrze, kochani, największe zmiany zaszły tutaj. Mój mąż dzielnie pracuje, wspaniale tutaj robi. Powstał ten kubeł. W tym kuble posadzone są maliny, które zostały wyrwane w innej części ogrodu. Tutaj są resztki nie hiacyntów, tylko żonkili, które chcemy, żeby w przyszłym roku też wyszły, ale jeśli malina pójdzie do góry, to już nie będzie tych cebuli, także nie wiem, zobaczymy. Może to wszystko zakryje. Więc tam jest malina. Po co jest ta malina? Po to, że jak ona urośnie, będzie taka duża, będzie dawała cień właśnie na tą grządkę, która tutaj powstała. Jak widzicie, tu jest sałata i trzeba zakrywać, bo tutaj są zające, biegają zające po naszych ogródkach i wszystko nam zjadają. Tam jest melon i truskawki. Mieliśmy bardzo dużo truskawek, więc to może się przyjmie. I najbardziej jestem dumna z tego, <laughs> bo bardzo, bardzo broniłam tego, żeby tutaj zostawić te wszystkie kwiaty i tą rabatkę. I ta roślina okrywkowa, której mój mąż nie lubi, po prostu wspaniale się tutaj sprawdza. Wspaniale to wygląda. No trzeba jedyne co, to trzeba patrzeć i pilnować, żeby te białe kwiaty nie weszły na trawę, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. I iryski, powoli, powoli irysy zaczynają też odżywać i będą coraz ładniejsze. Ten taki ciemny. Tutaj są jaśniejsze, takie fioletowe. I mam nadzieję, że w tym roku w końcu ten łubin wyda kwiaty, potem nasiona i że to wszystko się rozsieje i że będzie samoistnie ta cała rabatka dalej żyła i Żyła i rozmnażała się i dawała takie piękno. Bez, to jest bez, który przywieźliśmy z Polski, mieliśmy dwa. Niestety one się źle czują i w ogóle w tym roku bez jest bardzo, bardzo skąpy, podobnie jak magnolia. Bardzo chorowały te dwie rośliny i niestety w tym roku bez jest nieładny. Aha, to nasz słoń. W tej części ogrodu również zaszły pewne zmiany. Klematis otworzył się. Jest taki maleńki i ten bardziej pnący. Tutaj jeszcze on nie ma kwiatów, więc czekamy na to. Teraz Wam mogę pokazać, jak wygląda ta róża pnąca. Z tej strony, zobaczcie, bardzo się rozrosła po ostatnich deszczach. Cieszymy się, że padało. I zagadka, kochani, co to jest za roślina? Tego dowiecie się pod koniec tego filmu. I druga zagadka, co to za drzewo? Czy wiecie? Czy widzieliście? Czy znacie? Również pod koniec filmu dowiecie się, co to jest. A tutaj są nasze ziemniaki. Zobaczcie, wzeszły już. Wzeszły już ziemniaczki. Pamiętajcie, że u nas jest troszeczkę cieplejsza pogoda niż w Polsce. U nas o 2 tygodnie wszystko wcześniej tutaj wschodzi, jest po prostu cieplej. I zaczęły kwitnąć. Może akurat teraz nie kwitnąć, tylko wychodzić. Może akurat teraz nie widać, bo to jest tak w takim cieniu. Ja robię też cień. Ale wcześniej u nas to wszystko zachodzi. Tutaj są te rabaty, hochbety, które mój mąż zrobił. Warzywa już wzeszły. Może zaczniemy od tej części. Przykryte jest siatką, bo jak mówiłam, był zając i jadł ze smakiem naszą sałatę. <clears throat> Przepraszam. Kalarepka, ciemna i jasna sałata, buraczki, tutaj wiele rzędów buraczków i marchewka. I coś jest jeszcze z tyłu, ale zapomniałam. Te nasze trzy drzewka już widzieliście. One są prowadzone, będą prowadzone w taki sposób, to się nazywa zojle, czyli będą właśnie, może ja podejdę bliżej, bo najlepiej będzie widać na tym, że tylko kilka będzie gałęzi prowadzonych, a reszta będzie obcinana, żeby to drzewko było małe, a jednocześnie miało dużo owoców. Tam jest kolejne też drzewko, tam jest brzoskwinia, a tu jest aprikoza, czyli morelka, a tutaj, o ile się nie mylę, jakaś śliweczka. Ale ona jeszcze wygląda tak jak tradycyjne drzewko. W tym miejscu zaszły też zmiany. Ostatnio jak się widzieliśmy, to właśnie budowa rozpoczynała się w tym kąciku. Mąż by wybudował taki też hochbet, taką grządkę poczwórną. Tam wydaje mi się, że jest seler posadzony, albo pietruszka, chyba seler. Tutaj w tym malutkim nie będę nic w tej chwili odkrywać. Przyjdę jeszcze któregoś razu i pokażę Wam, jak to będzie odkryte.
Tu jest rzodkiewka. Tutaj jeszcze zmieściły się truskawki, bo mamy bardzo ładne truskawki w tym roku. Więc pięknie mój mąż to wszystko zabudował. Bardzo jestem zadowolona. To jest nasza brzoskwinia, która w tym roku nie będzie miała owoców, bo drzewo owocuje co 2 lata najczęściej. A ona w ubiegłym roku wydała ogromny plon, więc w tym roku nie będzie. Nawet chyba nie ma ani jednego. A nie, jest jeden owocek. Będzie jedna. <laughs> I tam będzie druga. O, tam. No więc będzie kilka, ale nie będzie takiego wielkiego urodzaju. Nasze winogrona, Vanessa i Romulus, pną się do góry. Naprawdę jesteśmy wdzięczni za ten deszcz, który był. Pokażę Wam jeszcze kiwi, jak zaczęło ładnie kiwi wypuszczać. Widzicie? Pięknie. To jest kiwi. Mamy nadzieję, że w tym roku sobie poradzi to kiwi z upałami, bo kiwi nie jest rośliną, co prawda jest rośliną z ciepłych krajów, ale nie na takie upały jak Sahara, która tutaj była. W ubiegłym roku musieliśmy przykrywać te rośliny taką ciemną folią, bo paliły się im liście. To są kwiaty, które posadziłam, czyli naparstnica i prymulka. To przesadziłam z innej części ogrodu. Tutaj, nie wiem, chyba mój mąż posadził te wielkie stokrotki. To jest czerwona cebula, już wzeszła pięknie. I tam jest normalna cebula. I tutaj są rośliny, które ja też poprzesadzałam. Lawenda oczywiście i mnóstwo tych naparstnic, bo to jest piękny kwiat, który się samodzielnie rozsiewa i nie trzeba się o niego troszczyć. Jeśli on się już gdzieś zagnieździ, on wtedy daje sobie radę. I mam nadzieję, że rośliny pięknie wyrosną i w przyszłości będziemy mieli tu mnóstwo pięknych naparstnic.